Masz czasami tak, że budzisz się, patrzysz w lustro, a tam coś takiego? No ale w sumie to ty przecież tego nawet nie zmienisz, więc nawet nie ma co próbować, prawda? Niby spoko, ale jednak smuteczek, co nie? No to dzisiaj pokażę ci, jak dokładnie możesz zmienić swoją strukturę twarzy. Opiszemy chyba dosłownie wszystko. Mięśnie, kości, skórę, tak pokrótce oczywiście. No to zaczniemy od końca. Kość czołowa. Kość czołowa tak naprawdę nie zmienia nic w naszym wyglądzie. Kość nosowa, ona również praktycznie nic nie zmienia. No to może szczęka. Szczęka już wbrew pozorom jednak <laughs> coś zmienia. I szczęka to jest o to jasno-zielone, takie turkusowe, a nie to na dole w kolorze skóry czy tam zwykłej kości. Ponieważ szczęka im jest szersza, tym po prostu lepiej wygląda. Tak naprawdę to testosteron e, definiuje naszą szczękę, a, de- a szczęka definiuje rysy naszej twarzy. Im lepsza szczęka, tym lepsza twarz. Po prostu im szersza szczęka, tym lepsza twarz. Następ, następna ważna kość, czyli kość jarzmowa. Kości jarzmowe również im wyżej, im szerzej, im tak naprawdę dalej, im wyżej, tym lepiej one wyglądają. Po prostu nasza twarz wygląda bardziej męsko, ma w sobie, widać, że, jest, że mamy wyższy poziom testosteronu. Po prostu ona nadaje rysy naszej twarzy, nadaje tej trójwymiarowości i tak dalej. Ostatnia część naszej twarzy, czyli szczęka, czyli ta dolna część, właśnie żuchwa, o tak chciałem powiedzieć, żuchwa, łączy się z tutaj resztą twarzy dwoma stawami skroniowo-żuchwowymi. Nie mamy na niej praktycznie wpływu, tylko to, że podczas dojrzewania wychodzi ona bardziej do przodu. Tak naprawdę to tyle. Możemy co najwyżej dbać o mięśnie tutaj, do którego w sumie zaraz sobie przejdziemy. No i bach, jesteśmy już przy tym mięśniu. Ten mięsień po angielsku masseter to inaczej to po polsku mięsień żwacz. Dobrze wiecie, który to jest, to jest ten, który odpowiada za żucie pokarmu, za siłę nacisku i jest on no bardzo silnym mięśniem, jeżeli oczywiście jest odpowiednio wytrenowany. Ale zazwyczaj większość osób ma już go wytrenowanego, jeżeli nie, albo jeżeli chcecie mieć bardziej po prostu twarde pokarmy, nie zalecam wam jedzenia tych wszystkich gum, ponieważ one mogą prowadzić do asymetrii, ponieważ jeden będzie większy od drugiego i tak dalej. Następny bardzo ważny mięsień, czyli orbicularis oculi, czyli mięsień okrężny oka. Bardziej wytrenowany mięsień okrężny oka to po prostu hunter eyes, a mniej to takie zwykłe oczy, które każdego możecie zobaczyć. Następne to, to całe Kongo. O, to wszystko to jest naprawdę masakra. To wszystko odpowiada za to, jak, jak, jak dobrze nasza twarz wygląda. Możecie my je wszystkie trenować, yy, układając usta w taki dzióbek i po prostu ruszając nimi z prawo na lewo. Prawo, lewo, prawo, lewo. Okej, został nam tylko jeszcze jeden mięsień, którego na pewno nie trenujemy, ponieważ on unosi nasze brwi. U U D D, czyli to unoszenie brwi. Po prostu to jest totalny syf i nie robimy tego, bo to jest po prostu złe. Okej, nie robimy, stop. A teraz kilka szybkich sposobów na czystszą skórę. Prawdopodobnie każdy już zna je, ale... No to po pierwsze, trzeba myć twarz dwa razy dziennie. Delikatnym żelem, mydłem, bez agresywnych składników. Unikaj dotykania twarzy. Przenosisz bakterie z rąk na skórę.
Nawilżaj skórę. Lekki krem nawilżający po prostu będzie zapobiegać przesuszeniu. I cztery. Pij wodę. Nawilżenie od wewnątrz poprawia wygląd skóry. Naj-, co najmniej trzy litry dziennie. Zdrowa dieta. Mniej cukru, więcej warzyw i zdrowych tłuszczów, ale ogólnie mniej cukru, ponieważ to powoduje też trądzik. I regularna zmiana poszewki poduszki minimalizuje kontakt z bakteriami. Najlepiej co tydzień ją zmieniać, ale oczywiście kto może. Unikaj mocnych peelingów, mogą podrażniać skórę i pogarszać stan cery. Dziękuję jak na ten odcinek to tyle. Mam nadzieję, że zostawisz suba. Widzimy się w następnym materiale.